Ty, jakieś płaskie, nie?
No.
Czekaj. No, teraz lepiej, nie?
No.
No. Takie niepłaskie.
No.
Po lewej proszę wycieczki operacyjnej, Koloseum, Katedra, jak jedziesz, kur...
Nazywam się Stanisław Mąderek. Przedstawiam parodię zwiastuna filmu.
Ani, może byś wreszcie znalazł jakąś robotę?
Amidali, skocz po browara sobie sami po
Nie po browara, tylko do roboty. No rusz się, jełopie jeden!
Powiem ty, ze mną się napijesz, karzysz?
No i cholera, muszę coś znaleźć, bo nie damy spokoju. Może tam u was w akademii?
Zapytam jadę.
Moj, moj, misa być pilnie. Jusa, Jusa!
Mistrzu, coś tak?
Odczułem zakłócenia mocy, jakby krzyk przerażenia z milionów gardeł.
Jusa!
Czas na nasz konkurs Audiotele. Czy chcecie, żeby Jar Jar zginął A. Pożarty przez Jabbę, B. Zastrzelony przez dzielnych Marines jako terrorysta, C. Po udzieleniu mu pomocy przez łódzkie pogotowie. Łódzkie pogotowie? Nie spodziewałem się łódzkiego pogotowia.
Nikt nie spodziewał się łódzkiego pogotowia! To ten kandydat na nauczyciela, o którym ci mówiłem.
Swoje uprawnienia nauczycielskie pokaż.
On nie potrzebuje uprawnień.
<clears throat> Uprawnień nie potrzebuje on.
Witaj w gronie nauczycielskim.
Dzięki.
A śledztwo jak w sprawie Sithów posuwa się?
Ciemna strona przesłania wszystko.
Tak, ciemność widzę. Ciemność.
Szefie, przyszedł ten koleś z planami stacji bojowej.
Prowadź.
Tak jest.
Jestem Borg, Jean-Luc Borg. Chcieliśmy pana z racji zaprosić do naszej stacji.
Siadaj pan, panie robot.
Borg, Jean-Luc Borg.
To wszystko jedno.
Z tymi kablami to wyglądasz jak stripio. <clears throat> Bez urazy.
Czy to nie cudownie, że pan Anakin znalazł wreszcie pracę? Tak, ale nie używaj więcej słowa zajebiście. Ten film oglądać mogą dorośli. Bzdura. Jakże mógłby w akademii przejść na ciemną stronę? Znowu, Artu, mógłbyś przestać chlać tę wódę? Tak? No to kurwa zajebiście.
Zły dotyk boli całe życie.
Więc mówisz, że kula jest bardziej trendy? A ci co?
To łódzkie pogotowie.
Tutaj nie spodziewałem się łódzkiego pogotowia.
Panie prezesie, kiedy wreszcie skierujecie mój film do produkcji?
Panie Staszku, wszystko jest na dobrej drodze. Brakuje tylko kilku podpisów.
Od 3 lat to słyszę. Dobrze, dawaj. Nie zadzierajcie z Łukim. Wyrywa ręce, jak się zdenerwuje.
Pani Paulinko, pan Staszek wychodzi. Zadzwonimy do pana.
Tak, zadzwonicie. Film ten. A jak ja zadzwonię, to powiecie, że zadzwonił w poniedziałek. A w poniedziałek to powiecie, że zadzwonił w piątek. A w piątek to powiecie, że zadzwonił w kolejny poniedziałek.
Ani.
Nie bij go! Akcja. Złotło, no!
No i cholera, muszę się tam znaleźć.
I patrzysz w kamerę.
A mi dali prośbę do wara suszy.
Nie podnieś kamerę.
Sorry.
Witaj w gronie. Co to było? To wystarczy, że to siadał. Pan jak się tripio.
Znaczy się zaprosić.
Do naszej stacji.
Przyszliśmy pana zaprosić. Nasz.
No dobrze, dobrze, niech będzie. Dobrze, razem. A w kolejny piątek!
Nina, tak? I uwaga!
Nikt nie spodziewa się lekkiego pogotowia! Nikt nie spodziewa się ludzkiego pogotowia! Nikt nie spodziewa się ludzkiego pogotowia!
Jesteś, nie musisz celować. O, bardzo dobrze. Puszczą, dobrze. Jezus, masakra.
A w poniedziałek, jest piątek, rozbierze was system chemicznego niszczenia artystów!
Ochrona? Zatrzymajcie tego gościa i wezwijcie pogotowie. Niego wsadzą mi trzeba. Nie, to Warszawa. Nie spodziewam się tu łódzkiego pogotowia.
Nikt nie spodziewał się łódzkiego pogotowia!